Rozdział osiemnasty. W ciągu sześciu dni, jakich potrzebował, by dotrzeć do ziem wysokich elfów, Arthas rozmawiał z cieniem Kel'Thuzada i znacznie powiększył szeregi swojej armii. Z Andorhalu ruszył w kierunku wschodnim. Wozy mięsa, chrzęszcząc, toczyły się za nim przez niewielkie osady. Zagon Felstone'ów, sad Dalsona, plony Garona, przez rzekę Tondroril do wschodniej części Lordaeronu. Powstałe z martwych ofiary plagi były wszędzie i wystarczył prosty mentalny rozkaz, by przybiegały do nogi niczym wierne ogary. Nie trudno było dbać o ich potrzeby, żywili się ciałami zmarłych, proces ów był bardzo schludny. Arthas spodziewał się, że zasilą jego armię. Ofiary plagi, plugastwa poszywane z wielu części, duchy umarłych. Lecz dołączył doń również nowy sojusznik, który dziwił, odrzucał, ale też cieszył rycerza śmierci. Był w połowie drogi do Quel'Thalas, gdy po raz pierwszy ich zobaczył. Początkowo zdawało się, że to sama ziemia porusza się w oddali. Ale Arthas zaraz sam się poprawił. To były jakieś zwierzęta, bydło albo owce, może takie, które wyrwały się z zagród, gdy ich właściciele zmienili się w nieumarłych, albo niedźwiedzie czy wilki, które pożywiały się zwłokami. Nagle Arthas gwałtownie wciągnął powietrze, mocniej chwytając za ostrze mrozu, zaś w jego szeroko otwartych oczach malowały się szok i niedowierzanie. Stworzenia te nie chodziły na czterech nogach, ale zbliżały się pospiesznie drobnymi kroczkami, sunąc niczym pająki, mruknął. Przelały się przez niedalekie wzgórze, na podobieństwo śmiertelnie groźnej fioletowo-czarnej fali, liczne odnóża niosły je prosto do Arthasa. Przybyły tu dla niego, to nowi wojownicy, jakich król Lisz posyła temu, który cieszy się jego względami, rozległ się głos Kel'Thuzada. Duch, którego jedynie Arthas słyszał i widział, przez ostatnie kilka dni był wyjątkowo rozmowny. Skupiał się na rzucaniu ziaren wątpliwości w żyzną glebę myśli Arthasa. Nie wątpliwości względem swej osoby jednak, lecz demonów jak Tichondrius i jego pobratymcy. Upiornym władcom nie należy ufać, mówił. To oni uwięzili króla Lisza. Wszystko ci wyjaśnię, gdy znów stanę pośród żywych. Mieli dość czasu. Arthas zastanawiał się, czy przypadkiem Kel'Thuzad nie używa tej informacji jak wabika, by upewnić się, że Arthas wykona swoje zadanie. On Przysłał je do mnie? Co to jest właściwie? Kiedyś byli Nerubianami, wyjaśnił duch nekromanty, potomkami starożytnej i dumnej rasy Akirów. Za życia odznaczali się zabójczą inteligencją i oddaniem idei zniszczenia wszystkich, którzy nie byli do nich podobni. Arthas łypnął na arachnidy i wzdrygnął się z odrazą. Cudownie. A teraz? A teraz masz przed sobą poległych w wojnie z tym, któremu służymy. Przywrócił ich do życia jako ich pan, Anubarak. Są nieumarłymi i przybyli, by ci pomóc, książę Arthasie. Na chwałę jego i twoją. Nieumarłe pająki, zadumał się Arthas. Były wielkie, ohydne i zabójcze. Przy wtórze dziwacznego świergotu zrównały krok z gulami, duchami i plugastwami, by walczyć z elfami w Quel'Thalas. Król Lisz, kimkolwiek był, miał upodobanie do dramatyzmu. Pochód Arthasa nie został niezauważony. Elfy szczyciły się najlepszymi zwiadowcami na świecie i wszystko wskazywało na to, że zanim Arthas w ogóle ich dostrzegł, wieść o jego obecności już dawno przekazano dalej. Nie miało to jednak większego znaczenia. Siły, jakie zebrał, były naprawdę imponujące i mimo niespokojnych ostrzeżeń Kel'Thuzada Arthas nie miał wątpliwości, że zdoła uzyskać przejście w głąb cudownych, odwiecznych elfich ziem i szybko dotrzeć do słonecznej studni. Pojmali jeńca, młodego kapłana, który w akcie oporu niechcący zdradził kilka istotnych informacji. Arthas zamierzał je wykorzystać dobrze i rozsądnie. Był także ktoś inny, kto, w przeciwieństwie do kapłana, z własnej woli i z chęcią zdradził swój lud w zamian za moc obiecaną mu przez Arthasa i króla Lisza. Rycerza śmierci zaskoczyło to, jak chętnie i szybko elfi mag zmienił strony. Zaskoczyło i zaniepokoiło. Kiedyś był kochany przez swój lud, tak jak jego ojciec przed nim. Lubił grzać się w ciepłym blasku aprobaty wyrażanej przez tych, którzy mu służyli. Nie żałował czasu, by nauczyć się ich imion, wysłuchać rodzinnych historii. Chciał, by go kochali. I tak też było. Kochali go i podążali za nim lojalnie, tak jak uczynił to kapitan Falryk. Musiał jednak przyjąć, że efli przywódcy też byli kochani przez swój lud. I zakładali, jak zakładał Arthas, że poddani będą wobec nich lojalni. A jednak ten mag zdradził swoich za obietnicę władzy jedynie za marny przebłysk potęgi, za jej lśniący urok. Śmiertelników można przekupić, można ich kupić bądź przeciągnąć na inną stronę.
Arthas spojrzał na swoją armię i się uśmiechnął. Tak, tak było lepiej. Nie musiał martwić się lojalnością. Ci, których prowadził, musieli być mu posłuszni. To prawda, co do słowa, wysapał zwiadowca. Sylvanas Windrunner, generał tropicieli Silvermoon, znała dobrze elfa, który stał przed nią. Wieści przynoszone przez Kelmarina zawsze były dokładne i szczegółowe. Słuchała i nie chciała w nie wierzyć, ale wiedziała, że nie ośmieli się im zaprzeczyć. Wszyscy słyszeli plotki, oczywiście, że na ziemiach ludzi rozpełzła się jakaś plaga, ale Quel'Dorei zawsze uważali, że są bezpieczni w swej ojczyźnie, która przez wieki opierała się atakom smoków, trolli, orków. Przecież to, co działo się na ziemiach ludzi, nie mogło w żaden sposób dotknąć elfów. A jednak. I pewien jesteś, że to Arthas Menethil, książę? Kelmarin skinął głową, wciąż dysząc ciężko. Tak, pani, słyszałem, jak ci, co mu służą, zwracali się doń tym imieniem. I z tego, co widziałem, nie sądzę, by pogłoski nazywające go ojcobójcą i sprawcą kłopotów Lordaeronu były dalekie od prawdy. Sylwanas słuchała, coraz szerzej otwierając błękitne oczy, gdy jej zwiadowca snuł opowieść niemal zbyt fantastyczną, by mogła być prawdziwa. Ożywione zwłoki, świeże i zbezczeszczone. Ogromne, bezmyślne stwory poszywane z kawałków ciał. Dziwaczne istoty, które umiały latać, a wyglądały jak uczynione z kamienia. Gigantyczne pająki, które przypomniały Sylwanie o Akirach, rasie dawno uznanej za wymarłą. I zapach Kelmarin, który nie zwykł raczej niczego wyolbrzymiać, opowiadał o straszliwym odorze, jaki poprzedzał nadejście tej odrażającej armii. Lasy, pierwsza linia obrony krainy, ginęły od dziwnych machin wojennych prowadzonych przez Arthas. Sylwanas pomyślała o czerwonych smokach, które nie tak dawno podpaliły las. Srebrna luna oczywiście przetrwała, ale lasy ucierpiały straszliwie i teraz cierpiały ponownie. Pani, Kelmarin podniósł głowę i pełne bólu spojrzenie. Jeśli on się przebije, to nie ma nas dość, by go pokonać. Te gorzkie słowa obudziły w niej gniew, którego potrzebowała. Jesteśmy Quel'Dorei, warknęła, prostując się. Nikt nie zdoła wkroczyć na nasze ziemię. On też nie. Nie obawiaj się. Musiałby wiedzieć, jak przełamać zaklęcia, które chronią Quel'Thalas. I musiałby potem tego dokonać. Lepsi, mądrzejsi od niego próbowali już podbić nasze ziemię. Miej wiarę, przyjacielu, w moc słonecznej studni i w siłę oraz niezłomność naszego ludu. Gdy Kelmarina odprowadzono do miejsca, gdzie mógł się napić, zjeść i odpocząć przed powrotem na posterunek, Sylwanas zwróciła się do tropicieli. Sama obejrzę tego ludzkiego księcia.
Wezwijcie jednostki bitewne. Jeśli Kelmarin ma rację, powinniśmy szykować uderzenie wyprzedzające. Sylvanas leżała na szczycie wielkiej bramy, która wraz z pierścieniem gór o ostrych, poszarpanych szczytach chroniła jej kraj. Elfka miała na sobie wygodną skórzaną zbroję i łuk przewieszony przez plecy. Razem z Sheldaris i Voratilem, dwojgiem zwiadowców, którzy ruszyli przodem, by poczekać przy bramie na tropicieli, spoglądali wstrząśnięci i zdjęci odrazą. Jak uprzedzał ich Kelmarin, poczuli smród rozkładającej się armii, zanim jeszcze ją zobaczyli. Książę Arthas dosiadał szkieletu rumaka o ognistych oczach, do pleców przytroczony miał ogromny miecz, w którym Sylvanas od razu rozpoznała runiczne ostrze. Wokół niego krzątali się ludzie w czarnych strojach, wypełniający rozkazy księcia. Podobnie jak nieumarli. Sylvanas z wysiłkiem przełknęła żółć, wodząc spojrzeniem po zbiorowisku gnijących trupów, wdzięczna, że wiatr się zmienił i teraz odór popłynął w przeciwnym kierunku. Gestami przekazała swój plan. Długie, smukłe palce poruszały się szybko. Zwiadowcy skinęli głowami. Wycofali się, bezszelestni jak cienie, a Sylvanas zwróciła wzrok na Arthasa. On niczego nie zauważył. Wciąż wyglądał jak człowiek, choć był blady i włosy miał białe, a nie złociste, jak jej go opisywano. Jak zatem mógł to wytrzymać? Był otoczony przez trupy, potworny smród, ohydny widok. Wzdrygnęła się i w myślach nakazała sobie skupienie. Nieumarli posłuszni Arthasowi po prostu stali, wyczekując rozkazów. Ludzie, nekromanci. W Sylvanas wezbrała fala odrazy i pogardy. Byli pochłonięci tworzeniem nowych potworności, by wystawić posterunki. Nie spodziewali się porażki. Ta arogancja doprowadzi do ich zguby. Czekała, obserwując okolice, póki jej łucznicy nie zajęli pozycji. Ostrzeżona przez Kelmarina, wezwała dwie trzecie swych tropicieli. Głęboko wierzyła, że Arthas nie zdoła przekroczyć magicznych elfich bram chroniących Quel'Thalas. Zbyt wiele było kwestii, o których nie miał pojęcia. A jednak wcześniej wierzyła, że niemożliwym jest to, co właśnie oglądała na własne oczy. Lepiej położyć kres zagrożeniu tu i teraz. Zerknęła na Sheldaris i Voratila. Pochwycili jej spojrzenie i skinęli głowami. Byli gotowi. Sylvanas chciała po prostu ruszyć do ataku, uderzyć na wroga, który niczego się nie spodziewał, ale honor jej tego zabraniał. Nie powstałyby żadne pieśni o tym, jak generał Sylvanas Windrunner obroniła ojczyznę przed nieumarłymi. Za Quel'Thalas, wyszeptała i wyprostowała się. Nie chcemy was tu! Krzyknęła dźwięcznym, melodyjnym głosem.
Arthas zawrócił w jej stronę swego kościanego rumaka i Sylvanas przez moment czuła tylko żal dla nieszczęsnego stworzenia. Przywódca nieumarłych wpatrywał się w nią intensywnie. Nekromanci zamilkli, spoglądali na swego pana, oczekując rozkazów. Jestem Sylvanas Windrunner, generał tropicieli Srebrnej Luny. Zawróćcie póki czas. Wargi Arthasa, szare, jak zauważyła elfka, szare w białej twarzy, choć w jakiś sposób ów człowiek żył jeszcze, wygięły się w uśmiechu. Arthas był rozbawiony. To ty powinnaś zawrócić, Sylwano, odpowiedział z rozmysłem, pomijając jej tytuł. Jego głos byłby przyjemnym barytonem, gdyby nie dźwięczało w nim coś. Coś, co sprawiło, że nawet waleczne serce Sylwany zatrzymało się na chwilę. Z wysiłkiem powstrzymała dreszcz. Śmierć we własnej osobie zawitała do twojej krainy. Zmrużyła błękitne oczy. Czcze groźby. Bram elfów wiodących do wewnętrznego królestwa strzegą najpotężniejsze zaklęcia. Nie zdołasz przejść. Naciągnęła cięciwę, sygnał do ataku. W następnej sekundzie w powietrzu zaroiło się od brzęczących strzał. Sylwanas wycelowała w człowieka czy byłego człowieka, w księcia, a celowała równie pewnie co zawsze. Strzała zaśpiewała, pędząc w stronę odsłoniętej głowy Arthasa, ale zanim sięgnęła celu, błysnęło błękitno-białe światło. Sylwanas patrzyła nieruchoma. Szybciej niż mogła to sobie wyobrazić, Arthas uniósł miecz, runy zalśniły zimnym niebiesko-białym światłem i przeciął strzałę na pół. Uśmiechnął się szeroko i mrugnął do elfki. Do boju, moi żołnierze! Zgładzić wszystkich, by służyli memu panu i mnie! Krzyknął, a jego rozkaz odbił się echem z dziwnym pogłosem mocy. Warknęła gardłowo i raz jeszcze napięła łuk, celując starannie. Ale Arthas już ruszył. Martwy koń niósł go z nienaturalną szybkością i Sylwanas uświadomiła sobie, że straszliwe oddziały księcia rozpoczęły atak. Gdy ruszyły na tropicieli, Sylwanie zdały się podobne do rojących się insektów, doskonałych w swej bezmyślnej harmonii. Jej łucznicy mieli jasne rozkazy: najpierw pozbyć się żywych, potem umarłych przy użyciu płonących strzał. Pierwsza salwa położyła niemal wszystkich kultystów. Druga zostawiła dziesiątki płonących strzał w żywych trupach. Ale choć nieumarli wywracali się na ziemię i ci wysuszeni niczym chrust natychmiast stawali w płomieniach, to jednak wielu gniło jeszcze, wciąż pełnych wilgoci, a sama ich liczba wystarczyła, by zalać elfów niczym przypływ. Jakoś zdołali wspiąć się na niemalże pionowe mury z ziemi i kamienia, na szczycie których znajdowali się tropiciele. Niektórzy na szczęście za bardzo się rozkładali, by dotrzeć daleko, gnijące kończyny odrywały się w trakcie wspinaczki i nieumarli spadali.
To ich jednak nie powstrzymywało. Parli naprzód, do góry, ku tropicielom Sylvanas, którzy musieli teraz walczyć, używając mieczy zamiast łuków. Byli wyszkolonymi wojownikami, umieli walczyć w zwarciu, ale walczyć z przeciwnikiem, którego spowalniał upływ krwi, utrata kończyny. Przeciwko temu wrogowi jednakże. Martwe dłonie, o palcach przypominających raczej szpony, sięgnęły ku Sheldaris. Czerwonowłosa tropicielka walczyła zaciekle, z twarzą wykrzywioną w ponurym grymasie. Jej wargi poruszały się, gdy krzyczała wyzywająco, czego Sylvanas nie mogła usłyszeć. Ale nieumarli byli coraz bliżej, otoczyli tropicielkę i Sylvanas, targana dojmującym bólem, patrzyła, jak Sheldaris pada. Wypuszczała strzałę za strzałą, szybciej niemal niż myśl, skupiając się na swej powinności. Kątem oka zobaczyła jedną z tych groteskowych, skrzydlatych istot o szarej skórze, która zdawała się twarda niczym głaz. Stwór zapikował jakieś dziesięć stóp od niej. Nietoperzowaty pysk wykrzywił się radośnie, gdy bestia sięgnęła szponami i tak łatwo, jakby zrywała z gałęzi dojrzały owoc, pochwyciła Voratila i porwała w powietrze. Szpony zatonęły głęboko w ramieniu elfa i krew obryzgała Sylvanas, gdy monstrum wzbiło się w górę ze swą zdobyczą. Voratil szarpał się w uścisku potwora. Wreszcie zdołał jakoś dobyć sztyletu. Sylvanas wymierzyła strzałę w latającą bestię. Puściła cięciwę, jednak pocisk odbił się od szarego karku, nie czyniąc potworowi krzywdy. Stwór rzucił głową, obnażył kły i zmęczony zabawą z Voratilem rozerwał elfowi gardło szponami i straciwszy zainteresowanie, upuścił go, by ruszyć w poszukiwaniu kolejnej ofiary. W milczącej rozpaczy Sylvanas patrzyła, jak ciało jej przyjaciela szybuje ku ziemi i pada na zwłoki kultystów, których tropiciel zabił chwilę wcześniej. Gwałtownie wciągnęła powietrze. Kultyści się poruszali. Z ich ciał sterczały strzały, w niektórych tkwiło po kilkanaście pocisków z barwnymi brzechwami, a jednak się ruszali. Nie, szepnęła wstrząśnięta, walcząc z mdłościami. Jej przerażone spojrzenie pomknęło ku Arthasowi. Książę patrzył wprost na nią, uśmiechając się szeroko. W jednej mocarnej dłoni, obleczonej w rękawice, trzymał runiczne ostrze, drugą wykonał przyzywający gest i kolejny człowiek podniósł się na nogi, po czym wyrwał strzałę z oka, jakby wyrywał rzepy z ubrania. Atak Sylvanas nie poczynił żadnych strat w szeregach nieumarłego wojska. Polegli wstawali ożywieni mroczną magią. Arthas dostrzegł zrozumienie i gniew w oczach elfki i roześmiał się głośno. Próbowałem cię uprzedzić, zawołał, a jego głos poniósł się ponad bitewnym zgiełkiem.
A ty i tak dostarczyłaś mi nowych rekrutów. Znów skinął dłonią i kolejne ciało drgnęło, by dźwignąć się z ziemi i stanąć na jego rozkaz. Ciało szczupłe, choć muskularne, o długich czarnych włosach zebranych w lśniącą kitę, o smagłej skórze i spiczastych uszach. Krew wciąż jeszcze płynęła z czterech ran na gardle, a głowa kiwała się nieco bezwładnie, jakby kark był zbyt mocno uszkodzony, by ją podtrzymać. Martwe oczy, niegdyś niebieskie niczym niebo latem, odszukały Sylvanas. I wtedy nieumarły zrazu wolno ruszył w jej stronę. Voratil. W tej samej chwili poczuła, jak brama pod jej stopami drży lekko. Uwagę Sylvanas tak bardzo zaprzątała rzeź i ponowne powstanie tych, którzy winni zostać martwi, że elfka nie zauważyła machin oblężniczych ustawianych na pozycję. Stwory wielkości ogrów, sklecone z rozmaitych zwłok, też waliły w bramę niestrudzenie, tak jak pająkopodobne bestie. Nagle coś uderzyło w mur przy wtórze głośnego plaśnięcia. Sylvanas obryzgało coś wilgotnego. Przez ułamek sekundy umysł nie był w stanie przyswoić tego, co widziały jej oczy. Nagle zrozumiała. Arthas nie tylko podnosił z martwych poległych elfów, ale też użył ich ciał jako amunicji i ciskał nimi w obrońców bramy. Sylvanas z wysiłkiem przełknęła ślinę i wydała rozkaz, który jeszcze chwilę temu wydawał jej się nie do pomyślenia. Shindu Falana, wycofać się do drugich wrót, wycofać się. Ci, którzy pozostali przy życiu, niewielka garstka zaledwie, posłuchali natychmiast. Zebrali rannych, ponieśli na swych barkach, a ich blade twarze, mokre od potu, odzwierciedlały to samo przerażenie, które przepełniało Sylwanę. Uciekali. Nie było na to innego określenia. To nie był zorganizowany odwrót taktyczny, tylko nieskoordynowana, paniczna ucieczka. Sylwana zbiegła wraz z nimi, dźwigając rannego elfa, a w jej głowie trwała dzika gonitwa myśli. Za jej plecami rozległ się dźwięk, którego nigdy nie spodziewała się usłyszeć, trzask walącej się bramy, a po nim nastąpiło triumfalne wycie nieumarłych. Serce Sylwany pękało w agonii. Dokonał tego. Ale jak? Jakim sposobem? Jego głos, silny i dźwięczny, podszyty czymś strasznym i mrocznym, wzniósł się ponad hałasem. Brama elfów padła. Naprzód, moi wojownicy! Naprzód do zwycięstwa! Jednak dla Sylwany najgorsze w tym okrzyku były nie radość i triumf, lecz tkliwość, która w nim dźwięczała. Elfka chwyciła za rękaw młodego tropiciela biegnącego obok. Telkor! Krzyknęła. Leć na płaskowyż słonecznej studni. Powiedz im, czego byłeś świadkiem. Powiedz, by byli gotowi.
Telkor był na tyle młody, by w jego rysach odbiło się na moment rozczarowanie, że nie będzie mógł walczyć, jednak posłusznie skinął złotą głową. Sylwanas się zawahała. Pani, powiedz im, że mogliśmy zostać zdradzeni. Telkor pobladł na te słowa, ale skinął głową i niczym strzała wypuszczona z łuku pomknął przed siebie. Był dobrym łucznikiem, ale Sylwanas nie łudziła się, że jeden łuk mógł zmienić losy nadciągającej bitwy. Jednak jeśli magowie, którzy kontrolowali energię słonecznej studni i mogli nimi kierować, będą wiedzieli, czemu przyjdzie im stawić czoła. To akurat mogło zdecydować o zwycięstwie. Pędzili na zachód, lecz gdy jej oddział przekroczył most, zatrzymała się gwałtownie, odwróciła napięcie i spojrzała w kierunku, skąd uciekali. Zachłysnęła się powietrzem. Widok Arthasa i jego mrocznej armii nie zaskoczył jej. Spodziewała się go, jak i tego, że będzie to widok ze wszech miar straszliwy. Nieumarli, plugastwa, latające szaroskóre bestie, groteskowe arachnidy podążali setka za setką z niepowstrzymaną determinacją. Nie spodziewała się jednak zobaczyć tego, co zostawiali za sobą. Jak ślimak pozostawia ślad śluzu, jak pług zostawia świeżą bruzdę, tak nieumarli zostawiali za sobą ziemię nagą i poczerniałą. Sylwanas doskonale pamiętała, jak po przejściu orków został spalony las. Wiedziała też, że natura prędzej czy później odzyska tę ziemię. Ale teraz spoglądała na straszliwą, potworną linię śmierci, jakby nienaturalna energia wykorzystana do ożywienia trupów zabijała ziemię, po której stąpali. Byli trucizną, zabójczą trucizną, wynaturzoną mroczną magią najwstrętniejszego, najbardziej plugawego rodzaju i należało ich powstrzymać. Zatrzymała się jedynie na chwilę, aczkolwiek miała wrażenie, że stała tak niczym skamieniała przez wieki. Stójcie! Krzyknęła z mocą. Tu się będziemy bronić. Tylko przez sekundę spoglądali na nią zaskoczeni, potem pojęli wszystko. Pospiesznie wydała rozkazy, które rzucili się wykonać. Niejeden z nich zamarł zaszokowany, dostrzegłszy potworną ranę ich krainy, która tak bardzo przeraziła Sylwanę, ale szybko się otrząsali. Później przyjdzie czas, by martwić się uleczeniem okaleczonej ziemi. Teraz nie mogli dopuścić, by owa rana stała się jeszcze większa. Smród poprzedzający armię już nie wytrącił z równowagi tropicieli Sylwany. Wiedzieli, czego się spodziewać. Elfia generał stała na moście z uniesioną wysoko głową. Jej kaptur zsunął się nieco, odsłaniając pasma złocistych włosów. Armia nieumarłych zwolniła i zatrzymała się na ten widok. Ohydne wozy i katapulty oraz trebusze zatrzymały się wśród zgrzytów. Kościany wierzchowiec Arthasa wspiął się na tylne nogi, a jego jeździec pogładził szkieletowy kark, jakby było to żywe stworzenie.
Sylwanas poczuła falę mdłości, widząc, jak ów stwór zareagował na dotyk swego pana. Widok ten miał w sobie nieskończone zło. Nie może to być, odezwał się Arthas z nutą humoru w głosie, która nadawała mu niemalże ciepłe brzmienie. To chyba nie jest jedna z tych jakże imponujących elfich bram, o których tyle słyszałem. Sylwanas zmusiła się, by odpowiedzieć uśmiechem. Nie, nie zupełnie, ale nadal będzie dla ciebie wyzwaniem. Kiedy to tylko prosty most, moja pani. Z drugiej strony elfy mają ten zwyczaj, że przyczepiają kotom papierowe grzywy i nazywają je lwami. Przez chwilę przyglądała się jego armii i narastający gniew przepalił to udawane zadowolenie z siebie. Przedarłeś się przez jedne wrota, rzeźniku, ale drugich nie sforsujesz. Wewnętrzną bramę do Srebrnej Luny można otworzyć jedynie specjalnym kluczem, a ty go nigdy nie zdobędziesz. Skinęła swym towarzyszom i razem pomknęli przez most, by dołączyć do tych, którzy czekali na nich po drugiej stronie. Arthas stracił humor, jego blade oczy błysnęły gniewnie. Palce zacisnęły się mocniej na rękojeści runicznego ostrza. Runy zajaśniały złowrogo. Tracisz czas, kobieto, nie uciekniesz przed tym, co nieuniknione. Tym razem Sylwanas się roześmiała. Był to gniewny, a zarazem pełen zadowolenia śmiech, który dobył się z głębi jej duszy. Myślisz, że przed tobą uciekam? Widać, że nigdy nie walczyłeś z elfami. Niektóre rzeczy były rozkosznie proste, uznała Sylwanas. Uniosła dłoń, rzuciła zupełnie niemagiczne i bardzo praktyczne urządzenie zapalające i odwróciła się na pięcie, gdy most wybuchł. Drzewa powitały ich, okrywając złotem i srebrem swych koron, ukrywając przed wrogiem. Zanim oddaliła się poza zasięg słuchu, usłyszała jeszcze coś, co przywołało na jej usta szeroki uśmiech. Ta tropicielka zaczyna mnie naprawdę irytować. Tak, irytować, dręczyć jak wróbel dręczy sokoła. Elrendar dzieli śpiewającą puszczę na pół, szybko nie znajdziesz sposobu, by przeprawić na drugi brzeg te twoje ohydne machiny. Wiedziała, że to jedynie opóźni jego armię, nic więcej. Ale jeśli uda się ją opóźnić wystarczająco, być może Sylwanas zdąży dostarczyć wiadomość. Czuła niepokój. Arthas okazywał aż nadto pewności, że zdoła pokonać magię, która dawała moc elfim bramom. Już wykazał się wiedzą w tej kwestii. Udało mu się bowiem zniszczyć pierwszą z nich. Oczywiście pierwsza nie była równie mocno chroniona zaklęciami jak druga. A z tego, co Sylwanas zdążyła wywnioskować, Arthas zawsze wykazywał się arogancją. Ale dręcząca niepewność, która kazała tropicielce dodać ostrzeżenie do wiadomości niesionej przez Telkora, znowu poczęła ją kąsać. Czy Arthas wiedział o kluczu?